Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w dwudziestym dziewiątym odcinku z serii The Sims trzy Syrenie Dziedzictwo. I słuchajcie, na początek kilka ważnych informacji. Dzisiaj nasz Jasper będzie mieć urodzinki, będzie nastolatkiem, więc w kolejnym odcinku zobaczycie właśnie, jak Jasper będzie wyglądać. E, I kolejny odcinek będzie bardzo tutaj dla mnie ważnym i myślę, że dla Was również, bo będzie to odcinek taki, e, można powiedzieć, poniekąd ostatni, ale nie ostatni. Nie, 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 nie martwcie się, jeszcze nie ostatni, bo e, hmm, tak, źle to ubrałam w słowa. Zastanawiałam się, jak Wam to przekazać i źle to ubrałam w słowa. Będziemy sobie robić przerwę e, od właśnie syreniej naszej tutaj rodziny i będziemy sobie prawdopodobnie też robić przerwę od e, jeszcze jednej Simsowej rozgrywki. Inną będziemy sobie też przeistaczać, no troszeczkę zmian tutaj na kanale będzie, ale jeśli chodzi o tego save'a i o tę rodzinkę, może ja sobie czas zatrzymam, żeby on mi tutaj nie leciał, póki będę do Was właśnie gadać, to ona wróci, ona na pewno wróci na kanał. Ja po prostu chcę troszkę odpocząć od takiej bardzo rodzinnej, wielosimowej rozgrywki, bo zrobiły mi się obecnie trzy takie save'y. <laughs> Prawdziwe Szczęście ma bardzo dużą rodzinę, Morski Sen ma właśnie też bardzo dużą rodzinkę, no i Syrenki też są dużą rodziną. I chcę troszeczkę od tego odpocząć, chcę Wam odpowie- opowiedzieć inne historie, które mi się gdzieś tam w głowie pojawiają. Mm, chcę troszkę poprowadzić czasami krótsze rozgrywki, takie, które faktycznie będą się kończyć, a do syrenek wrócimy sobie za jakiś czas, jak się za nimi bardziej stęsknimy i ja, i myślę Wy. Więc to na pewno nie jest takie, wiecie, ostateczne pożegnanie, także nie, nie musicie się smucić. Mi też byłoby strasznie przykro żegnać się z tą serią na stałe, więc na pewno jeszcze do niej kiedyś wrócę, save'a sobie gdzieś tam w bezpiecznym miejscu zakopię. E, więc trzydziesty odcinek, tak, trzydziesty, jak to zleciało, będzie prawdopodobnie ostatnim właśnie na najbliższe, myślę, miesiące, jeśli chodzi tutaj o syrenki. I w to miejsce pojawiać się, pojawiać się zacznie właśnie nowa seria, e, taka myślę na początek krótsza mm, i mam cały pomysł właśnie na tę historię, jaką chcę Wam przedstawić. To będzie, mogę Wam zdradzić, że właśnie głównym bohaterem tej serii będzie tym razem mężczyzna i będziemy grać w nowym świecie. Jest to historia, której w sumie żadnej takiej podobnej nie widziałam nigdzie na żadnym innym kanale u nikogo, więc myślę, że troszeczkę Was to może poniekąd zaskoczyć i będzie to opowiedziane, przynajmniej teraz mi się tak wydaje, że będzie pół żartem, pół serio, ale zobaczymy. Jeszcze nie mam dokładnego e, planu, takiego wiecie, stuprocentowego na tę historię. Wiem, co Wam chcę pokazać, ale to się wszystko jeszcze będzie prawdopodobnie kształtować dopiero e, jak się zacznę za to brać. W każdym razie będziemy sobie grać mężczyzną i będziemy grać właśnie w nowym świecie. Jaki to będzie świat, to póki co Wam nie zdradzę, ale myślę, że będziecie zadowoleni i że będzie Wam się podobał, bo świat jest przepiękny.
E, I historia myślę, że też może być dla Was interesująca. Mm, I po tej krótkiej historii rozpoczniemy sobie kolejną w jeszcze innym świecie, w e, nieco innym już klimacie i tam się skupimy też bardziej na pewnym e, wyzwaniu. To nie będzie wyzwanie, ale będziemy mieć określony cel, na którym się skupimy. Ale to może już Wam opowiem bliżej o tym, jak będziemy właśnie e, powoli kończyć tę historię z tym mężczyzną, który dopiero nadejdzie, bo już teraz się aż za daleko zapędziłam w przyszłość. W każdym razie będzie właśnie trzydziesty odcinek takim e, odcinkiem, po którym nastąpi przerwa. Ja też myślę, że po prostu muszę się właśnie za nimi stęsknić, odpocząć od tych dużych rodzin, żeby znowu nabrać właśnie takiej e, chęci i, e, i duży, dużej właśnie chęci, żeby nimi pograć. O, czemu mi tutaj dwa duchy łażą? To jest, to jest mega świetne, mega przyjemne, ale no mówię, wrzuciłam się w trzy takie wielkie rody, w trzy wielkie rodziny, które no już są nieco, e, bar- nieco bardziej <laughs> wymagające, więc mam ochotę obecnie na taką luźniejszą rozgrywkę, może nie luźniejszą, ale na konkretną historię, którą chcę Wam od dłuższego czasu przedstawić, a nie będzie to też możliwe, jeśli z czegoś nie zrezygnuję. Więc e, coś kosztem czegoś, kochani, coś nowego w miejsce czegoś starego i może e, z czasem ta historia tutaj Syrenek też powróci jako zupełnie nowa. No zobaczymy, jak to będzie. A dzisiaj e, skupimy się właśnie na tym, żeby dotrwać tutaj do urodzinek z naszym Jasperkiem. Ja Wam właśnie w kolejnym odcinku jeszcze pokażę, jak on będzie wyglądać e, przerobiony i, e, i tak, żyjemy sobie tutaj. Mamy piątek, dzieciaki pójdą do szkoły. Erika, czemu ty w ogóle tak bez mojej ingerencji wsadziłaś sobie do piekarnika gofry? Nie wiem, co ty robisz, nie ogarniam cię, dziecko. E, James, ty oglądasz telewizję, a ten stoi i maluje, słuchajcie, tak, całą noc tu biedny stał, idź się wysiusiać. Mm, I gdzieś mi tutaj pobiegła właśnie Elena. Co ty chciałaś robić? Aha, ona cię błaga o jedzenie, a tu miska jest pusta? Jasper ma urodziny, tak, wiemy, wiemy, czekamy na to bardzo mocno. Przecież ona ma jedzenie, to czemu ty błagasz o jedzenie? Hej, moja panno, a nie mogę trafić. <laughs> Chodź tutaj i jedz z miski, no bo to się po prostu w głowie nie mieści. A ty czemu rzucasz jedzeniem po podłodze? Weź to e, zjedz, placek dyniowy. Duchy nam się tutaj plączą po domu, no właśnie ranek, więc niech spadają do siebie w zaświaty. Czy ty nie możesz, kochanie, zjeść tego tu, bo coś ci przeszkadza? No weź jeszcze raz spróbuj, jedz z miski. Czy Moki będzie jadł? Nie, Moki sobie poszedł Hej, o co chodzi? Muszę to przedsta- przestawić. Dobra, dajcie mi chwilę, ja to przestawię. Przestawiłam miseczkę do salonu i dałam jeszcze jedną właśnie tutaj pod garażem. Myślę, że teraz będziesz mogła zjeść. No chodź tutaj, jedz z miski. Tak ją bliżej ściany chciałam właśnie ustawić. Samochód dojeżdżający tak, samochód dowożący do pracy, do szkoły. Same samochody tutaj. A ty, co ty robisz? Ty chcesz zjeść... Aha, dobrze, chcesz sobie zjeść śniadanko, no to sobie zjadaj. E, James też idzie na śniadanko. A czy matka wam te... Aha, bo ona placek dyniowy robiła. Ja myślałam, że ona jakieś te e, gofry czy coś takiego biedniejszego, a ona robiła placek dyniowy. No to przepraszam, że ja na ciebie nakrzyczałam. Ty chciałaś być miła i w piątkowy poranek przygotować em, swoim dzieciom takie pyszne śniadanie. Dobra, niech oni zjedzą i pojadą do szkoły. Rozmawiać z Simem James. E, wyprowadzić psa na spacer. Myślę, że na razie nie. Ty sobie zajadasz, okej, niszczenie, to będziesz sobie... Gdzie ja przestawiłam tego? Nie przestawiłam żujka. Aj, daj mi się żujku przestawić. Chodź, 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 chodź. Wiesz co, tutaj ciebie dam, to będziesz sobie mogła później porzuć. Moki, czy ty musisz kopać dziury? Czy ty musisz kopać dziury? Nie badaj nieznajomego Sima, tylko wiesz co? Um, hmm, obwąchać Elena, no mogę ci to dać obwąchać. Ty chcesz gryźć i nie, nie będziesz odwiedzać cmentarza. Mm, dzieciaki, aha, dobra, ty jeszcze jesz, tak? Aha, tak jecie, jecie, dobra. Dobra, już wiesz co, nie, nie jedz tego, nie sprzątaj, nie jedz, tylko właśnie lecicie do szkoły, bo wam samochód ucieknie. Autobus, nie samochód. Spadajcie na zajęcia. Jasper, to jest w ogóle twój dzień urodzinowy, cudownie. No jedz, jedźcie już. James, zmykaj. Ja wam pozmywam te gary. Proszę, będę taka dzisiaj uprzejma i wam wrzucę do zmywarki nawet. Widzicie, jak wy macie ze mną dobrze? Jasper, y, James, gdzie ty idziesz? Naokoło. Czemu naokoło? A nie, ty idziesz, o matko, nie! James, do szkoły, już. Bo i tak masz słabe oceny. Erika dostała zlecenie. Dobrze, no to możemy wykonać sąsiedzka darmowa klinika w ramach swojej kariery medycyna. Aby rozpocząć zlecenie, kliknij dobrze. No to zobaczymy, gdzie ta Erika nam się... Dlaczego ona na cmentarz ma jechać? O nie! <laughs> Nie, słuchajcie, nie, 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 nie. E, nawodnienie jej, zobaczcie znowu, cholerka. Nie wiem, co robić teraz. Ajajaj, ona mi zemdleje gdzieś tam, prawda? Kurczę, dobra, wiesz co, olejmy sobie to zlecenie, trudno. I wróć na razie do domu. Zarobiłaś dziesięć, ja wiem, tak, opuszczasz pracę. Aj, miałabyś awans. Wracaj szybko do domu, popływasz, nawodnisz się i pojedziesz jeszcze do tej pracy. Może jeszcze zdążysz?
Chodź tu, chodź tu, weź się wykąp, weź prysznic. Tak to jest właśnie z tymi syrenami, jak się nie przypilnuje. Leć, leć, no już, leć, weź się wykąp i puszczę cię jeszcze do pracy. Jest dopiero dziewiąta pięćdziesiąt, więc nie, nie idź tam! Era! Pod prysznic, szybko, bo nie ma czasu. Moki, ty możesz popływać pieskiem w basenie. No dobrze, no to idź pływać. A ty idź się wykąpać, kobieto. I dawaj, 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 jeszcze do pracy pójdziesz. Ty chciałabym, żebyś poznał nowych przyjaciół. Ty też chciałabym, żebyś poznał nowych przyjaciół. I ty też chciałabym, żebyś poznała nowych przyjaciół. Naprawdę zaimponowałeś kierownictwu obiektu o nazwie Towarzystwo Huberta i restauracja steków Kim Gołdy. Wykazałeś się poświęceniem i zdolnością szybkiego uczenia się. Są to cechy cenione u pracowników. Zarobiłeś nieco pieniędzy i poprawiły się twoje oceny w szkole. Super, cieszę się, że chociaż tobie wychodzi. Mm, Erika jest w drodze. A tak, świetnie, świetnie. Darmowa klinika została anulowana. Erika wykonała naprawdę kiepską robotę. Ue. <laughs> No szkoda, ale dobra, ja ją szybko wykąpię i jeszcze powinniśmy zdążyć z nią jechać. Dobra, już, Era, leć. Leć do tej pracy, leć. Jeszcze zdążysz, jeszcze zdążysz, bo ci spada tutaj. Biznes jak zwykle. Mm. Możesz, nie wiem w sumie co ci dać. Rozmawiaj, wykonuj. Wykonuj, może rozmawiaj ze współpracownikami. Zobaczymy, czy to ci będzie też podbijać w górę. Ile ci zostało jeszcze godzin pracy? No do siedemnastej, więc całkiem sporo zdążysz. No tak trzeba pilnować tego nawodnienia. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? A, no i tutaj, tu ty chciałabym, żebyś pracował ciężko. Nie wiem, czy awans zdobędziesz. Yy, Nala, co ty robisz z tą wiewiórą? Czy ty sobie z nią ten teges rozmawiasz, czy coś? Możesz na nią jakoś tam, nie wiem, się zaczaić? Nie, możesz ją tylko oglądać. A złapać jej nie możesz. Na wstecznym, na wstecznym. Nala lubi, słuchajcie, na wstecznym. E, o, przyszedł pan sprzątający. Naluśka, chodź do domu, wiesz? Chodź, chodź. I jak przyjdziesz do domu, to możesz się na przykład zdrzemnąć na tym. A Moki? A Moki pływa, słuchajcie, Moki pływa pieskiem. Tak, o jak słodko. Mój Mokunio kochany. I czekamy, aż wrócą nam nasi kochani tutaj syrenkowie z pracy, szkoły i tym podobnych zajęć. <laughs> Uuu, coś nam wyskoczyło. Johnny tak sprawnie udziela pierwszej pomocy, że zwróciło to uwagę kilku doktorów ze szpitala, którzy oferują mu pracę. Proponowana pozycja to lekarz szpitalny, poziom zawodowy pięć, w karierze medycznej. Czy Johnny powinien porzucić swoją obecną posadę? Nie, bo on jest na... właśnie na szóstym, więc nie, ja chcę, żeby zatrzymał swoją pracę, nie ma szans. Ale mnie tutaj chcieli wykiwać, słuchajcie. Chcieli mi dać e, gorszą robotę, a on tutaj sobie naprawdę dobrze radzi. I dostaniesz awans? Nie, dzisiaj tego awansu już nie dostaniesz, ale w kolejnym odcinku może, może, zobaczymy.
O, i wrócił James. Bardzo mnie to cieszy. Jamesik, e, czy ty kogoś przyprowadziłeś ze sobą? Kto to jest? Sean Ta- Chandler. On chyba jest jakoś z nami dziwnie spokrewniony. Dobra, wiesz co? Weź się zajmij swoimi lekcjami, odrabiaj lekcje. Jasper Lacrosse właśnie zdobył tytuł wzorowego ucznia. Naprawdę? Wow, Jasper, no to tak idealnie w urodziny. Dobry prezent sobie zrobiłeś. Na ukończenie szkoły podstawowej, e, w sumie ukończyłeś ją wzorowo. Ja nie polecam ci, wiesz, tutaj odrabiać lekcji. Podejdź tutaj i zajmij się tymi lekcjami w domu. No ale ty tak lubisz. Aha, ty się z Mokim bawisz. No dobrze, no to co ja wam będę mówić, jak wy macie żyć. No, James, tak, chciałam powiedzieć Jasper, ale to James. Oj, wrócił nasz pan e, analityk. A właśnie, bo ja myślałam, że ty cały czas masz jakąś tą pracę bardziej taką e, w terenie, ale za, widzę, że jesteś analitykiem, a nie ekspertem podsłuchu nawet. No dobra, fajna robótka. Wiesz co, tak się zastanawiam, mógłbyś sobie pooglądać trochę telewizję, mm, jak twój syn, albo może pomożesz Jamesowi odrabiać lekcje? Gdzie jest James? Gdzie on się rozklapił? A tutaj. Potrzebny sprzęt. Sprawdź stan zamówienia w miejscu o nazwie Towarzystwo Herberta, Huberta i Restauracja Steków, aby ustalić przyczynę opóźnienia. Lepsza ocena kariery. No dobra, możemy sobie to wziąć. A ja bym chciała, żebyś pomógł mu odrabiać lekcje. Zawołaj James, ucz tę osobę prowadzenia. Nie, ja bym... No dobra, wiesz co, to zajmij się w takim razie psiakami, a James niech sam odrabia. Co ty robisz z tymi psiakami, co? Chyba że pomożesz młodszym dzieciakom, za ile one wrócą? One już wracają. Dobra, to może Jasper z tobą odrobi lekcję. Mm, jako że ma dzisiaj urodziny, to pomożesz mu się, postarasz mu się pomóc, żeby szybciej właśnie odrobił. I chciałabym cię przebrać. Elenka, ciebie nie. Chciałabym przebrać waszego ojca, właśnie. Gdzie do spania? Zmień strój na co dzień, przebierz się. A w sumie możesz się ten... Możesz się zdrzemnąć lekko, ale tylko się zdrzemnij. O, proszę, leć się zdrzemnąć. Nala, co ty taka rozszczekana? A, zabawkę idziesz. No dobrze, no to weź sobie zabaweczkę. Nasz pan sprzątający nam wszystkie zabawki posprzątał. Czy on pranie robi? Tak. Tak właśnie słyszałam. Siedzę na jednej słuchawce, ale słyszałam, że coś się wyżej dzieje. E, dobra, i czy dzieciaki moje wróciły? Wrócił Jasper i wróciła Elena. I mógłbyś odrabiać lekcje z może Eleną w takim razie? Jak ojciec poszedł spać, to odrabiaj lekcje z siostrą. Jeszcze jesteście oboje w szkole podstawowej, więc moglibyście sobie razem odro- odrobić. A czemu ty idziesz na górę, nie odrabiasz z Eleną?
James też jeszcze odrabia i oczywiście odrabia u siostry, nie u siebie. Nie tam, gdzie powinien. A, zwiesiły mi się Simsy, cudownie. No i poszło. Ale oczywiście już e, się ostro spięłam, bo z trójką tu nigdy nic nie wiadomo. Obym sobie nie wykrakała tylko. O, Erika zrobiła cztery tysiące sześćset. Erika musi wrócić na dyżur. Cudownie. No to wróć na ten dyżur. Nie, no wróć. Aha, to może zaczynasz za dwa dni. Dziwne. dziewięć tysięcy zarobiła. Aha, bo ona jeszcze awans dostała. E, właśnie osiągnęła dziewiąty poziom kariery medycznej i stała się chirurgiem sła- światowej sławy. Czy jej się właśnie spełniło? Tak, słuchajcie, wypełniliśmy pragnienie życiowe Eriki. Wow! Wow! I dostała właśnie nowy nastrójnik. Wielkie spełnienie. Ojej, ale milutko. Gratulacje! Dzięki swoim imponującym osiągnięciom Erika zyskała awans na stanowisko światowej sławy chirurg, a także premię w wysokości dziewięciu tysięcy dwunastu simoleonów. Nie mając <laughs> rów- sobie równych, to Erika tutaj rządzi. Gdy na sali jest światowej sławy chirurg, nie ma mowy o nieuleczalnych chorobach czy śmiertelnych ranach. Nie ma dla ciebie zbyt skomplikowanego zabiegu czy zbyt wysokiego rachunku, ponieważ należysz do najlepszych specjalistów w świecie. Wow! Co? tysiąc pięćset za godzinę? Słuchajcie, kariera lekarza tutaj w trójce to jest chyba najlepiej opłacalna kariera. Erika właśnie wypełniła swoje pragnienie życiowe, cudownie, cudownie. No i Erika mm, jako szybko zrobiła tę karierę. Zobaczcie, jej jeszcze dziesięć dni zostało do emerytury, a ona bardzo mi się szybko spełniła. W ogóle to jest jedna chyba z najbardziej ogarniętych simeczek, jakie ja kiedykolwiek miałam. Rewelacyjnie sobie radziła na studiach, rewelacyjnie sobie radzi w pracy. Wracaj do domu, Erciu. Przepraszam, że ci to odklikałam. Stoisz tam na deszczu. Kupić obiekt o nazwie Pozytywka. Nie, to, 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 to po co ci to? Poczytać mu do snu, on zaraz nas-, nastolatkiem będzie, więc też mu do snu czytać nie musisz. E, to też nie jest jakaś interesująca. Mm, u, odroba-, odrabiać sobie razem lekcje? Mhm. Tak, bardzo dobrze, bardzo mnie to cieszy, że się posłuchaliście. E, James, ty skończyłeś. Jak stoją twoje relacje? Czy ty poznałeś jakąś interesującą młodą damę? Niezbyt. Niezbyt, James. Nie ma w czym wybierać, więc słuchaj, skoro nie ma w czym wybierać, to ja ci proponuję, możesz pograć na konsoli. Czy my tu mamy konsolę? Mamy chyba. Graj w grę wideo, graj w grę wyścigową. Ty lubisz sport, więc y, możesz sobie pograć w wyścigi.
Kiedy ty masz studniówkę? Nie wiem, jakoś... Może chyba... W, chyba nie w tym tygodniu, chyba w przyszłym. O, Erciu, wróciłaś. I co ty chcesz robić? Zgań. A za co ty go chcesz ganić? No halo, chłopak przecież dzisiaj... Łaja mnie, ale za co? O M G. Nie mam pojęcia za co. Był w szkole, wrócił ze szkoły i czy to, tobie teraz tak epicko nie? Myślałam, że epicko spadły. Masz Wi-Fi key kłopoty? Młody człowieku, lepiej nie rób tego ponownie, możesz pomóc trochę w domu, <laughs> jeśli chcesz mnie udobruchać. Naprawdę? Ale co on zrobił? Czy ja czegoś, nie wiem, e, nie zauważyłam, czy jak? Dobra, to co ty mógłbyś porobić w tym domu, żeby matka się odczepiła, że tak powiem? Mm, nie wiem, wszystko jest ogarnięte, bo mamy sprzątaczkę. <laughs> Dobra, nakarm rybki. Erika, coś ci, że tak powiem, odbiło, bo on nie dość, że ma dzisiaj swoje urodzinki, to jeszcze nic nie przeskrobał, a ty na niego krzyczysz. Poglądaj sobie telewizję, odstresuj się, kobieto, podlać rośliny. Właśnie, może ty w roślinki powinnaś pójść. A, i chciałabyś mieć mistrzowską logikę ogarniętą. Możemy pomyśleć. Mm, na la la cross. Co z tobą, Nalciu? Kontakty. Możesz, nie wiem, specjalne. Hmm. Pieści mnie, daje mi całusa. Baw się w aportowanie. No możesz spróbować Erikę zaprosić do zabawy. Entuzjazmuj się komiksami. O, a tatuś wstał i oczywiście kochany dla syneczka. Tatuś nie wie, że coś tutaj e, nasz Jasper przeskrobał, ale on sobie nie przeskrobał, on był grzeczny, to Erika sobie nie wiem skąd, skąd i jak sobie to ubzdurała. I co, nie, nie chce z tobą Jasper rozmawiać? Czekajcie, zaraz tutaj opowiedz mu dowcip. Może on jest biedny, wystraszony, bo tu matka obok siedzi. <laughs> Nauczaj, opowiedz historię o duchach, to może nie, ale poplotkuj sobie z nim. E, później chciałabym, żebyś jeszcze zdradź sekret. Zapytał go też o dzień i żebyś go przytulił tak na pocieszenie, bo on ci pewnie powie właśnie, że miał słaby dzień. Czy wiesz, że Yusun Rosas śpi na pieniądzach? Kto by się tego spodziewał? Hm, no kto? Pewnie nikt. E, grać w klasy. Nie, nie będziesz grać w klasy. Myślałam, że to Jasper. Zaprosić. Dobra, na razie cię to dam. Nala, czy ty musisz mi tutaj tak ujadać? Ty jesteś samotna. A gdzie jest Moki? Weź się pobaw z Mokim. Zobacz, a co to jest? Czy ja dobrze widzę, że Elena siedzi i rzuca Mokiemu jedzenie? Tak. Elena siedzi i dokarmia Mokiego ciastem. Nie, no to jest po prostu... Nie będę komentować. Dziecko, wiesz, że psu się nie daje takich słodkości, bo może mieć problemy żołądkowe?
Eee, wiem, że Elenka pewnie chciałaś dobrze, ale no nie, tak się nie robi, kochana. No i lubię, jak właśnie są dwa psiaki w domu, bo one się mogą sobą pozajmować. Zaciśnij więzy później. Później znowu możesz zaciśniać więzy i znowu, i znowu. Powinno wam troszkę to e, się wbić w górę. A co, co ty robisz? Gdzie ty idziesz na luniu? Czemu ty się tu wybrałaś, co? Czy ty mi odchodzisz? Nie, nie, poszłaś się położyć. Dobra, okej. Już się wystraszyłam, ale to idź do Mokiego, jak wam tutaj ten spadło. Tak te kontakty przyjazne, zaciśniaj. Przyjazne, zaciśniaj. Nala, no już, raz, raz, idź do Mokiego. Ale Nala właśnie też jest na końcówce, więc no zobaczymy, czy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że jeszcze jej się nic nie wydarzy. Ale zobaczymy. Czy on nie, nie może do niego podejść? Co, zbloczyłyście się we dwójkę? No, misiaki, moje psiaki kochane. A możesz sobie z nim brykać? Być kujonem. Nie jesteś przecież kujonem, James. Czy wiesz, że Elliot Fox śpi na pieniądzach? Kto by się tego spodziewał? No kto? Hmm, przecież to jest brat Eriki. No to myślę, że Erika powinna wiedzieć, że on śpi na pieniądzach. Dobra, okej, brykać sobie mogą, więc dam im po prostu brykanie. Czy one po prostu tak szczekają? Dobra, niech się zajmą sobą, a ja się muszę tutaj skupić na Jasperku, bo Jasperek będzie mieć za chwilę urodzinki. Taką mam nadzieję, bo jest dwudziesta pierwsza już. Jasper, co z tymi? O, jest! Są urodzinki! No to co? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. <laughs> Niech żyje nam. A kto? Jasper! Jasper, Jasper, Jasper! No i cudownie! Możemy mu wybrać cechę. I uwaga, losujemy, ale się stresuje. Histeryk, ojej, to nie za dobrze. No trudno. Histeryczni simowie reagują na codzienne sytuacje bardzo emocjonalnie. No, myślałam, że będziesz mieć coś bardziej pozytywnego. Jak twoja twarzyczka? Czy ty jesteś podobny do brata? No, bardzo. Może po tej fryzurze nie widać pięknej, zacnej, ale jest podobny do brata i ma lekko fioletowe oczy. Ja nie wiem, u nich to chyba rodzinne. E, dobra, niech mi się ta impreza zakończy. No i słuchajcie, z małych dzieci została nam tylko Elena tutaj jeszcze, z dzieci, bo małe dzieci to są toddlersy, zawsze to mylę. Jasper ma urodziny, super, świetnie, cieszymy się wszyscy, cieszymy się. E, a ja się będę powoli z wami żegnać. Jeśli wam się podobało, to zapraszam do komentowania, łapkowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć! Serdecznie dziękuję za wsparcie mojego kanału.